I teraz czym jest hipnoza regresyjna? Czyli przechodzimy do tego, co najbardziej porusza. To metoda, która pozwala cofnąć się do przyczyny naszych problemów emocjonalnych, psychicznych, a czasem fizycznych. Czyli regresja, co właśnie oznacza powrót do wspomnień, zapisów z dzieciństwa, okresu okołoporodowego, a nawet poprzednich wcieleń, jeśli ktoś jest na to otwarty. W hipnozie regresyjnej osoba nie słyszy mojej historii, tylko swoją własną. I naprawdę słyszy takie historie, których nigdy wcześniej nie słyszała, albo którą zapomniała i przypomina sobie z takimi szczegółami, których wcześniej nie pamiętała. Ja jestem tylko przewodnikiem, zadaję odpowiednie pytania, żeby przypomniała sobie lepiej, żeby nakierować ją w odpowiednie miejsce. Pomagam zejść głębiej, zadaję pytania, prowadzę przez obrazy, emocje, odczucia, zapachy również pomagają. A ty odprowadzasz z poziomu swojej podświadomości, a nie głowy. To bardzo delikatna, intymna i piękna, piękna, nieraz bardzo wzruszająca podróż. Można odkryć, dlaczego wciąż powtarzają się pewne schematy. Skąd biorą się blokady, co stoi za lękiem, bólem, samotnością. I co najważniejsze, można to uzdrowić. Słuchajcie, próbowałam wielu, wielu metod. Nie chcę mówić, że to jest najlepsza, bo dla każdego może być zupełnie inna. Nie chcę mówić, że terapie są złe, bo również przechodziłam swoje również różne terapie, ale wiem, że hipnoza poprowadzi cię w punkt, że na terapii bardzo długo trzeba czasem dojść do pewnego momentu, że jesteśmy zblokowani, że nasze ciało, nasze bóle w ciele czasami nas blokują, żebyśmy czegoś nie widzieli. A hipnoza pomaga nam zajrzeć tam i dzięki temu uzdrowić.
Bo przez zobaczenie, zrozumienie i słuchajcie, to nie jest tak, że my mamy wtedy tak ogromne emocje, że nie jesteśmy w stanie tego przeżyć od nowa. Nie, my patrzymy na to jak gdyby obserwator. Nie mamy takich samych emocji jak wtedy. Jesteśmy uspokojeni, jesteśmy z boku. Ja też jestem przy Was. Są przewodnicy, są wasi, kogo zaprosicie do tej przestrzeni, wasi aniołowie, komu ufacie i komu wierzycie. I jeżeli macie dobrego prowadzącego, nie czujecie się w tak dużych emocjach. Możecie też w każdym momencie wyjść z tej przestrzeni, jeżeli nie chcecie. Nie jesteście przymuszeni być tam. Tylko wtedy, kiedy macie na to gotowość. Możecie zaglądnąć w to miejsce. A jeżeli przyjdziecie na taką sesję, to znaczy, że macie gotowość. To znaczy, że podświadomość was sama zaprowadziła, żebyście już przyszli i uzdrowili tą rzecz. Jeżeli wasze ciało choruje, jeżeli macie raka, jeżeli macie migreny, jeżeli już macie dosyć samotności, jeżeli spotykacie ciągle tych same osoby i ten sam problem, to może warto się spotkać z danym problemem i zobaczyć, co było przyczyną i rozwiązać tą chwilę. Albo przyglądnąć się temu problemowi i go zrozumieć, dlaczego tak się wciąż dzieje i następnym razem po prostu wybrać inną ścieżkę. Po prostu naocznie to zobaczyć, bo przecież jak widzimy to u znajomych, co się dzieje, to łatwo nam im doradzić. Więc zobaczmy tą sytuację jak u znajomego, a to będzie sytuacja nasza. Więc dla kogo <laughs> rozgadałam się? Dla kogo jest hipnoza regresyjna? Dla każdego, kto czuje, że coś w sobie chce zrozumieć, poczuć, uzdrowić. Dla tych, którzy chcą dojść do źródła, a nie tylko łagodzić skutki. Nie musisz wierzyć w hipnozę. Wystarczy, że jesteś otwarty na doświadczenie i jesteś gotów spojrzeć w siebie, jeżeli nie boisz się. A dlaczego to działa? Jeżeli jeszcze nie przekonałam. Bo podświadomość to magazyn wszystkiego, co przeżyliśmy. Nawet tego, czego nie pamiętamy świadomie. To ona steruje naszymi wyborami, reakcjami, lękami. Kiedy z nią świadomie pracujemy, może naprawdę głęboko się przemienić, nie tylko rozumowo, ale na poziomie ciała i duszy.
Więc podsumowując, hipnoza to bramka do wewnętrznego świata, a hipnoza regresyjna to podróż do miejsc, które domagają się naszej uwagi, miłości i zrozumienia. To piękna i skuteczna metoda, która łączy psychikę, ciało i ducha. I nie chodzi w niej o spektakularne efekty, jak w filmach, ale o prawdziwe spotkanie z samym sobą.